Już 28 listopada do Nowak Mosty, Będzin Arena. Gorąco zapraszamy wszystkich fanów sportów walk i nie tylko na największe wydarzenie sportowe w regionie. Po dwóch niesamowitych, pełnych emocji wydarzeniach, które przyciągnęły tłumy, wracamy do Was po raz trzeci. Zawsze pełna hala, niezapomniane starcia i niezliczone emocje. Na gali wystąpią dla Was między innymi Golix, Malaszewski, Młodziński, Chojnowski, Marcisz, Likus, Daro Lew oraz w najważniejszych sportowych starciach Sołtys kontra Sosna, Chrobak versus Kornik, Lazar kontra Adrian Banan-Dudek oraz najważniejsza walka wieczoru Mateusz Gola versus Adrian Ares Łeszyński. Koncert zagra z Buku. Widzimy się razem 28 listopada, godzina 19. Bilety na stronie Federacji mma-attack.com.